Artykuł 13 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Zakazane jest istnienie partii politycznych i innych organizacji odwołujących się w swoich programach do totalitarnych metod i praktyk działania nazizmu, faszyzmu i komunizmu, a także tych, których program lub działalność zakłada lub dopuszcza nienawiść rasową i narodowościową, stosowanie przemocy w celu zdobycia władzy lub wpływu na politykę państwa albo przewiduje utajnienie struktur lub członkostwa. Artykuł 256 Kodeksu Karnego. Propagowanie nazizmu, komunizmu, faszyzmu lub innego ustroju totalitarnego. Punkt pierwszy. Kto publicznie propaguje nazistowski, komunistyczny, faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa lub nawołuje do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych, wyznaniowych lub ze względu na bezwyznaniowość, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Punkt 1a. Tej samej karze podlega, kto publicznie propaguje ideologię nazistowską, komunistyczną, faszystowską lub ideologię nawołującą do użycia przemocy w celu wpływania na życie polityczne lub społeczne. Punkt drugi. Karze określonej w punkcie pierwszym podlega, kto w celu rozpowszechniania produkuje, utrwala lub sprowadza, nabywa, zbywa, oferuje, przechowuje, posiada, prezentuje, przewozi lub przesyła druk, nagranie lub inny przedmiot zawierający treść określoną w punkcie pierwszym lub pierwszym a, albo będący nośnikiem symboliki nazistowskiej, komunistycznej, faszystowskiej lub innej totalitarnej użytej w sposób służący propagowaniu treści określonej w punkcie 1 lub punkcie 1a. Konsulat Generalny Ukrainy we Wrocławiu zaprosił żołnierzy ukraińskiej 12. Brygady Specjalnego Przeznaczenia Azow na obchody trzeciej rocznicy rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Spotkanie z nazistami odbyło się dzisiaj, 17 lutego o godzinie 18 w CUKR, czyli Centrum Ukraińskie Kultury i Rozwoju. Cześć kochani, witam Was po dłuższej przerwie, zapraszam na odcinek. Pułk Azow został utworzony w 2014 roku jako batalion ochotniczy walczący z prorosyjskimi separatystami w Donbasie. Założycielem jednostki był Andrij Biłecki, urodzony 5 sierpnia 1979 roku w Charkowie. Z pochodzenia kozak, nacjonalista, polityk i wojskowy w stopniu podpułkownika policji. Dowódca pułku Azow, a od 2022 roku III Brygady Szturmowej Sił Zbrojnych Ukrainy. W 2001 roku ukończył studia na Wydziale Historycznym Charkowskiego Uniwersytetu Narodowego. Należał do ruchów nacjonalistycznych, był członkiem organizacji Tryzub imienia Stepana Bandery, Ukraińskiej Partii Konserwatywnej, Zjednoczenia Swoboda, Patriot Ukrainy i Społecznego Zgromadzenia Narodowego. Wierzę, że moi słuchacze to osoby oczytane, posiadające solidną wiedzę historyczną. W kontekście dzisiejszych wydarzeń we Wrocławiu nie sposób nie wspomnieć o rzezi wołyńskiej. Choć sądzę, że każdy Polak doskonale zna tragiczne wydarzenia, które miały miejsce na Wołyniu i Galicji Wschodniej.
Nie będę zagłębiać się w szczegóły. To temat tak złożony i wielowątkowy, że zasługuje na osobny podcast. Poza tym wielu historyków i twórców internetowych już omówiło go w sposób pełniejszy i bardziej kompetentny niż ja mogłabym to zrobić. Niemniej przy okazji dzisiejszych wydarzeń chciałabym pokrótce powiedzieć o Wołyniu. Nastroje antypolskie wśród ukraińskich nacjonalistów kształtowały się co najmniej od 1917 roku, kiedy to inspirowani przez bolszewików kozacy i ukraińscy chłopi dokonali masakr na polskiej ludności cywilnej. Trwające kilka tygodni zbrodnie pochłonęły nawet do 2000 ofiar. W 1942 roku brutalne działania niemieckich władz przyczyniły się do dynamicznego rozwoju ruchu partyzanckiego na Wołyniu. Oprócz oddziałów niezwiązanych z żadną organizacją polityczną oraz partyzantki radzieckiej powstały trzy ukraińskie formacje partyzanckie. Tak zwana pierwsza UPA, największa, oddziały wojskowe OUN-M oraz niewielkie grupy OUN-SD, OUN-R, później OUN-B. To właśnie OUN-SD działało najbardziej zdecydowanie, dążąc do siłowego zjednoczenia wszystkich ukraińskich formacji partyzanckich oraz natychmiastowego podjęcia walki. W marcu i kwietniu 1943 roku nastąpiła na Wołyniu masowa dezercja policjantów ukraińskiej policji pomocniczej. Część dezerterów zasiliła oddziały OUN-B, OUN-M i UPA. Dezertujący policjanci dopuszczali się zbrodni na wybranych Polakach. Akcja ta nosiła znamiona realizacji postanowień OUN-B o rozpoczęciu walki zbrojnej i planu usunięcia polskiej ludności Wołynia. Inicjatorami rzezi wołyńskiej były najprawdopodobniej trzy osoby z kierownictwa OUN, a szczególnie jej odłamu pod wodzą Stepana Bandery, OUN-B, Dmytro Klaczkiwski, dowódca okręgu UPA Północ, Wasyli Twachow i Iwan Łytwynczuk. Jeden z dowódców UPA tak ocenił sytuację. Z dniem 1 marca 1943 roku przystępujemy do powstania zbrojnego. Jest to działanie wojskowe i jako takie skierowane jest przeciwko okupantowi. Obecny jednak okupant jest przejściowym, nie należy więc tracić sił w walce z nim. Właściwy okupant to ten, który nadchodzi, ZSRR. Jeśli chodzi o sprawę polską, to nie jest to zagadnienie wojskowe, tylko mniejszościowe. Rozwiążemy je tak jak pan z wąsem, sprawę żydowską, chyba że usuną się sami. Najwięcej mordów dokonano latem 1943 roku. Mordy niejednokrotnie miały miejsce w niedzielę. Ukraińcy wykorzystywali fakt, że ludność polska gromadziła się podczas mszy w kościołach, więc często kościoły były otaczane, a wierni przed śmiercią niejednokrotnie torturowani w sposób bardzo okrutny.
11 lipca 1943 roku około godziny 3 oddziały UPA dokonały skoordynowanego ataku na 99 polskich miejscowościach, głównie w powiatach horochowskim i włodzimierskim, pod hasłem Śmierć Lachom. Po otoczeniu wsi, by uniemożliwić mieszkańcom ucieczkę, dochodziło do rzezi i zniszczeń. Ludność polska ginęła od kul, siekier, wideł, kos, pił, noży, młotków i innych narzędzi. Jeśli wśród Was są osoby, które niewiele wiedzą o historii tamtych czasów, gorąco zachęcam do zgłębienia tematu rzezi wołyńskiej. To właśnie edukacja i zrozumienie tego, co wtedy się wydarzyło, da Polakom szansę na przetrwanie. Dziś wielu próbuje przekonywać nas, że powinniśmy koncentrować się na teraźniejszości i przyszłości. Ale po co myśleć o przeszłości? Właśnie po to, aby zrozumieć naszą historię, bo to ona wyjaśnia, kim są nasi wrogowie. Dzięki znajomości historii wiemy, że przyjmowanie członków brygady Azow, którzy mają nazistowskie poglądy, nie jest zgodne z wartościami, które reprezentuje prawdziwy Polak. Ci, którzy będą się upierać, że rzeź wołyńską należy pozostawić w zapomnieniu, powinni wiedzieć, że wciąż żyją osoby, które pamiętają brutalne mordy na ich bliskich i sąsiadach. Ci ludzie, mimo swojego wieku, nie mogą do dziś sprowadzić szczątków swoich rodzin do Polski, ponieważ w 2017 roku Ukraina zawiesiła ekshumację. Zakaz ten został wprowadzony po zdemontowaniu pomnika UPA w Hruszowicach, co miało miejsce w kwietniu 2017 roku. Szczątki ofiar niewinnych ludzi spoczywają od dziesięcioleci w masowych, bezimiennych dołach zasypanych ziemią. Widziałam nawet film, na którym ktoś zarejestrował brzeg rzeki, który pod wpływem wody osunął się, odsłaniając ludzkie kości. To, w jaki sposób Polacy byli mordowani, nie da się porównać do żadnych scen, które oglądamy w najbardziej krwawych horrorach filmowych. Osoby, które przeżyły rzeź, do dziś nie potrafią opisać wszystkich szczegółów tych wydarzeń, ze względu na ich brutalność, a to, co już powiedziały, i tak wykracza poza wszelkie granice człowieczeństwa. Sprawa Wołynia co jakiś czas powraca, wykorzystywana przez polityków jako karta przetargowa, jako sposób na manipulację Polakami, którzy domagają się ekshumacji i ustalenia rzeczywistej liczby ofiar. W oficjalnych, często zniekształconych źródłach, jak Wikipedia, podaje się liczbę 130 tysięcy, mówiąc, że to ostrożne wyliczenie, tak naprawdę niewiele się mówi. Ofiar może być nawet 400 tysięcy lub więcej. Moim zdaniem Ukraina obawia się ekshumacji, ponieważ Zełenski doskonale zdaje sobie sprawę, że gdyby sprawa Wołynia została ujawniona w postaci konkretnych liczb, Ukraina utraciłaby postrzeganie w świecie jako ofiarę. Świat odkryłby, że jeszcze niedawno byli oprawcami i ludobójcami, eksternistami narodu polskiego. Dlatego tak, pamięć o naszej historii to fundament bycia Polakiem. Nawet jeśli chcielibyśmy budować z Ukraińcami dobre relacje międzynarodowe, Jak mamy to zrobić, gdy stare rany pozostają niezaleczone? Te rany nie zabliźniają się, lecz ropieją coraz bardziej. A propos działalności ukraińskiej w czasie II wojny światowej, ludzie albo nie wiedzą, albo zapomnieli, że Ukraińcy wielokrotnie współpracowali z niemieckimi nazistami, między innymi w obozach koncentracyjnych. Przeczytam wam dwa komentarze z serwisu kresy24.pl, które odnoszą się do tej sprawy. Komentarz napisany w 2015 roku w styczniu przez Jana. Mój teść, który przeżył Oświęcim, zawsze mówił, że największymi bestiami byli liczni Ukraińcy jako kapo z bykowcami i stalowymi rurkami. Tłukli niemiłosiernie aż do śmierci. Nigdy nie wiedział, czy przeżyje, jak taki kapo wszedł do bloku. Użytkownik Łzy Matki, rok 2015, styczeń. Ukraińcy zapomnieli, że pracowali na najtrudniejszych stanowiskach w większości obozów śmierci, na przykład w Bełżcu. Tylko dowództwo było niemieckie. W tej pracy, co wielokrotnie podkreślali Niemcy, wykazywali się wyjątkowym zaangażowaniem i oddaniem. Można było na nich liczyć. Ukraińcy również wyzwalali w 1944 roku Warszawę. Niewielu mieszkańcom, cywilom udało się przeżyć, uciec. Razem z własowcami tak dobrze czyścili miasto, że niemieckie dowództwo SS odsunęło ich od tych działań. Niech ukraińskie wyzwalanie ma synonim Demianiuk, na Majdanku nazywany Iwanem Groźnym. Kochał swoją pracę. W moim obecnym mieście niemieckim ten front ukraiński w styczniu, tęgi mróz, wynieśli rannych żołnierzy, nie tylko Niemców. Około 800 do parku przyszpitalnego polali benzyną i na żywca spalili. Jakby tego wszystkiego było mało, Biuro Prasowe Urzędu Miejskiego Wrocławia tak komentuje tę sytuację z zaproszeniem Azow do Wrocławia. Na czyjeś pytanie zapewne, kto jest organizatorem całego tego pośmiewiska, tej hucpy. Biuro Prasowe Urzędu Miejskiego Wrocławia Paweł Skowron odpisał w ten sposób. Szanowny panie, zaproszenie dla żołnierzy Brygady Azow wystosował Konsulat Generalny Ukrainy we Wrocławiu w związku z obchodami trzeciej rocznicy napaści zbrojnej Rosji na Ukrainę. Nie jest to inicjatywa miasta Wrocław. Wspomniana brygada jest częścią regularnej armii ukraińskiej. Pełna odpowiedzialność za wydarzenie oraz za zaproszonych gości spoczywa na ukraińskiej placówce konsularnej w naszym mieście. Ja po prostu nie mam słów. Na każdym kroku Polakom pokazuje się, że stają się gorszą kategorią we własnym kraju. Przestępczość w wydaniu obcokrajowców rośnie, a jakość życia Polaków spada. Polacy, krótko mówiąc, ubożeją na rzecz imigrantów. Jakby tego było mało, minister edukacji, pani Nowacka, w trakcie obchodów 80. rocznicy wyzwolenia Auschwitz nazwała Polaków nazistami. A dzisiaj dowiadujemy się, że we Wrocławiu z honorami przyjmowani są prawdziwi naziści, bo chcą sobie upamiętnić agresję Rosji na Ukrainę. Tylko ja się pytam, dlaczego na polskiej ziemi i dlaczego robią to właśnie naziści? Może po to, żeby Znowu dać pretekst prasie do szkalowania Polaków poza granicami Polski? Jedno jest pewne. Reakcja Biura Prasowego Urzędu Miejskiego Wrocławia pokazuje jasno, że Polacy przestali być gospodarzami we własnym kraju. Kochani, bardzo proszę o wsparcie, czyli łapki w górę, komentarze. Jestem ciekawa, co wy sądzicie na ten temat. Naprawdę jestem ciekawa. Ja jestem mega oburzona i właściwie co by nie powiedzieć na ten temat, to będzie wciąż za mało. Także liczę na was. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.